Najpierw plotki o upadku interesu, a teraz takie wieści. Filip Chajzer w końcu przerywa milczenie. Filip Chajzer mierzy się ostatnio z wieloma problemami w życiu zawodowym. Najpierw prezenter został zwolniony ze swojej posady w T V N i Radiu Z, a zaraz potem ruszył z gastronomicznym biznesem, który nie radzi sobie tak, jak zakładał czterdzieścilatek. Jakby tego było mało, w sieci pojawiły się sensacyjne doniesienia, że firma byłego prowadzącego D D T V N kończy swoją działalność. Filip Chajzer zniknął z mediów. Kilka miesięcy temu Filip Chajzer ruszył z własnym biznesem gastronomicznym, który miał zachwycić warszawiaków i być czymś zupełnie nowym na rynku ulicznych fast foodów. Chociaż początkowo zainteresowanie food truckiem celebrity było rzeczywiście spore i nie brakowało chętnych na to, by spróbować dań serwowanych przez czterdziestoletniego gwiazdora, z czasem pojawiły się pierwsze trudności. Kebab sprzedawany przez byłego prowadzącego Dzień Dobry T V N wzbudził zainteresowanie internetowych krytyków kulinarnych, którzy zaczęli oceniać street food Chajzera bez żadnej taryfy ulgowej. Pomimo tego syn słynnego gospodarza Idź na całość nie zamierzał się poddawać i otworzył kolejne budki z tureckim daniem. Chajzer dementuje plotki o upadku firmy. Teraz jednak okazuje się, że część z nich zaczęła opuszczać warszawskie ulice. Kebab Chajzera padł. Zamknięty na Burakowskiej i na Ursynowie. Żaden tego nie przewidział, można przeczytać w mediach społecznościowych. Na doniesienia internautów szybko postanowił zareagować sam zainteresowany. Jak tłumaczy biznesmen, w związku z małym zainteresowaniem jeden food trucków został przeniesiony do Łodzi. Łódź pokazała mi, że trzeba wyjść z Warszawy. Nagle Warszawa zrobiła się pusta i zastanawiałem się, gdzie są ci wszyscy ludzie? A okazało się, że ci wszyscy ludzie, którzy przyjeżdżali na kebaba, byli najczęściej z innych miast i chcieli spróbować mojego kepsa i wybierali się do Warszawy na tak zwane city breaki. Kropka Czuję się tak, jak wtedy, gdy wziąłem mikrofon, mając dwadzieścia lat. Ale teraz już wiem, że tylko idę w biznes, mówił dziennikarzom Jastrząb Post.
Drugi kebab co prawda także zniknął z dawnej lokalizacji, ale za to pojawił się w innej, uspokaja plotki Filip Chajzer. Ta budka stoi już na ulicy Polnej obok metra Politechnika. Ruszamy w tym tygodniu. To topowa lokalizacja w Warszawie, zapewnia w rozmowie z Plotkiem, chwaląc się zdjęciem nowego postoju swojego food trucka. Okazuje się, że sensacyjne wieści o upadku interesu Filipa Chajzera okazały się jednak tylko przesadzonymi komentarzami internautów.